Dwa chińskie tłumiki, jeden z jednym otworem z przodu, drugi z dwoma otworami z przodu. Wagowo ten jest dużo lżejszy niż ten z dwoma otworami. I patrząc od tyłu, to ten z jednym otworem w środku ma dużo więcej otworów ponawiercanych niż ten z dwoma otworami, jak widać. A wydawałoby się, że ten z dwoma otworami z przodu ma większą przepustowość i też jest lżejszy, a tak nie jest.